Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Jeszcze troszeczkę niedyspozycyjny do końca, ale już jest lepiej, także dziękuję Wam za życzenie powrotu do zdrowia. Zaczynamy sobie od razu kolejny film. Od razu będę przechodził do konkretów. Moi drodzy, mamy tutaj, jak widzicie, bardzo pokaźny zestaw akcesoriów komputerowych, podzespołów komputerowych, ponieważ składamy kolejny zestaw. Będzie budżet konkretny i konkretne zastosowanie. Ten komputer będzie przeznaczony przede wszystkim do gier. Zacznę może od chyba jednego powiedzmy z najmniejszych kartoników, jednocześnie od serca tego komputera. Moi drodzy, procesor, jaki będzie napędzał ten zestaw, to jednostka nie byle jaka. Mam, jak widzicie, i7 4790K. Procesor z odblokowanym mnożnikiem, oczywiście z najnowszej linii produktowej Intela. I on oczywiście, jako że jest to jednostka z odblokowanym mnożnikiem, z możliwością podkręcania, nie będzie chłodzony boksowym wentylatorem, boksowym chłodzeniem, ale Thermalright Macho, ta rewizja druga, natomiast to jest edycja PC GH. Nie wiem, jak to się poprawnie wymawia, czy to jest skrót od jakiegoś Zagrejmera, czy kogo. No nieważne, w każdym razie, że to chłodzenie, które tutaj jest przez wielu polecane, jest również polecane przeze mnie, ponieważ wydajność jest na bardzo zadowalającym poziomie, będzie schładzała ten procesor, bez problemu pozwoli to na jego OC. Płyta główna, może przejdę od razu do płyty głównej, na której ten procesor będzie zainstalowany, tylko się do niej dokopię. Też oczywiście nie może być to konstrukcja byle jaka, z odpowiednim chipsetem, który będzie wspierał możliwości podkręcania w ogóle tego procesora i taką jest MSI Z97 G43 Gaming. Mamy tutaj na pokładzie Killer E2200, tak, czyli sieciówka, która ma nam za zadanie umilać tą rozgrywkę. Nie będę jej na razie wykładał z tej torebki, zobaczycie sobie to później po prostu przy składaniu dokładnie tą płytę główną. Konstrukcja w standardzie ATX, czarno-czerwone akcenty, jak to od MSI Gaming bywa. Kolorystyka tutaj akurat jest mniej ważna, miała taka płyta być i tyle. Natomiast, o, może mam od razu zasilacz to, co będzie napędzało tą jednostkę. Moi drodzy, zasilacz z certyfikatem 80 plus Gold, 5-letnią gwarancją, czyli FSP Aurum 500. Zasilacz o mocy 500 W w zupełności wystarczy do tego zestawu, tym bardziej, że mam tutaj bardzo wysoką sprawność potwierdzoną oficjalnym certyfikatem. To nie jest konstrukcja z modularnym czy semimodularnym okablowaniem, natomiast bardzo dobrze wykonana, estetyczne oploty i co ważne, to też jest konstrukcja chłodzona aktywnie, to nie jest ta wersja Xilancer, natomiast tamten jest dużo, dużo droższy, a ten był w bardzo dobrej cenie. Mamy tutaj dwie linie 12-woltowe, 18 i 18 A, maksymalne Dopuszczalne obciążenie na tych liniach 432 W, więc w przypadku takiej platformy opartej o procesor Intela mamy tutaj jeszcze ze spokojem zapas, który wystarczy, żeby sobie na przykład ze spokojem podkręcać. Karta graficzna, to Was na pewno też interesuje. Moi drodzy, tutaj również wybór padł na konstrukcję sprawdzoną przeze mnie i z długą gwarancją, ponieważ po rejestracji produktu mamy też 5 lat gwarancji na tą kartę graficzną, bo jest to Zotac, wersja AMP GTX 780. Te karty serii 9000 nadal są niedostępne u mojego dystrybutora i z tego co widziałem, sprawdzałem chyba przedwczoraj, to jeszcze w praktycznie wszystkich sklepach w Polsce tych popularniejszych też są niedostępne. Ja też jeszcze nie mam do tego dostępu, natomiast pewnie niedługo się to zmieni. Karta 3 GB pamięci na pokładzie, czyli tyle co w stokowej 780, natomiast oczywiście mamy tutaj niereferencyjne chłodzenie. Karta jest jeszcze nie otwarta, więc nie będę tej wyjmował. Zobaczycie ją również na filmie ze składania tego komputera. Jak widzicie, zestaw bardzo konkretny. Pamięci. Przechodzimy do elementu, który będzie mniej wrzucał się na płycie głównej. To są, moi drodzy, Crucial Ballistix Sport 1600, w sumie 8 GB, tak, dwie kości po 4 GB, cel 9. W zupełności wystarcza, moi drodzy, do tego zestawu. Czarne radiatory tutaj pozwolą się wkomponować w płytę główną, mogłyby być na przykład czerwone, też jakieś inne, tylko że to już wtedy inne pamięci, bo te są niedostępne z innymi radiatorami. Napęd optyczny tradycyjnie LGK podstawowy tutaj do tego, aby sobie pooglądać jakieś filmy z płyt, tak, zainstalować starsze gry, które są jeszcze na płycie, a nie są w dystrybucji elektronicznej itd., itd. Dyski. Dyski oczywiście dwa. Tutaj standardowy zestaw w zasadzie często przeze mnie wybierany, czyli WD Caviar Blue o pojemności 1 TB, w zupełności wystarczy na dane użytkownika plus programy, które nie zmieszczą się lub nie będą zainstalowane na dysku SSD. Dysk SSD to również sprawdzona konstrukcja, sam zresztą taki sam dokładnie posiadam po ostatnim moim upgrade'zie. Goodram C100 o pojemności 120 GB. Jeżeli chodzi o prędkości, jakimi ten dysk dysponuje, akurat tu jest zaklejone naklejką, więc Wam nie powiem. Natomiast ta wersja ma bodajże 520 i 500 i 360 MB, jak chodzi o prędkość odczyt zapis. Na boczek obudowa. Stanę trochę z boku. Moi drodzy, obudowa to Fractal Design Define R4. Widzieliście tą obudowę już u mnie na kanale. Była recenzja tej obudowy na wideotesty. Sam miałem wcześniej R3 i ostatnio, nie tak dawno temu, również był składany komputer w Define R4. To jest wersja bez okna, dlatego tutaj ta kolorystyka komponentów jest mniej ważna, bo one nie będą cały czas eksponowane. Natomiast obudowa przede wszystkim bardzo solidna, bardzo funkcjonalna i cicha. Dodatkowo i taki klasyczny design sprawia, że no, w zasadzie będzie pasowało do zdecydowanej większości pomieszczeń. Nie rzuca się jakoś super w oczy, a jest to produkt, który z czystym sumieniem, z czystym sercem mogę Wam polecić.
To, moi drodzy, by było na tyle, jeżeli chodzi o podzespoły, z których ten komputer będzie zbudowany. Jak widzicie, więc jest bardzo konkretnie, będzie sprzęt dla graczy, będzie wydajny sprzęt dla graczy, zamknięty w porządnej obudowie, nigdzie tutaj w zasadzie żadnych ustępstw nie było. Mamy maszynę, która będzie cieszyła klienta na pewno bardzo długo. Ja już dzisiaj Was zapraszam na film ze składania tego komputera. W tej prezentacji części to jest na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli film się podobał, łapka w górę, komentujcie śmiało. Przy okazji zapraszam Was również na mojego Facebooka, już jest chyba ponad 5,5 tysiąca, jak dobrze pamiętam ostatnio, oraz na Instagrama, gdzie od czasu do czasu wrzucam fotki, również oczywiście niezwiązane tylko i wyłącznie z komputerami, ale spokojnie, nie bójcie się mnie, nie musicie oglądać selfie, tam nie ma. Dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia.